Witam wszystkich cieplutko, serdecznie, moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się i zapraszam Was na kolejny film. A co za tym idzie, na kolejną piękną, a zarazem pouczającą rozgrywkę, tegoroczną partię, która miała miejsce w Zagrzebiu, moi drodzy. Jest to stolica Chorwacji, rzecz jasna. Zagrały tutaj takie szachowe znakomitości jak Garri Kasparow oraz Jan Niepomniaszczij. Garriego Kasparowa zapewne nikomu przedstawiać nie trzeba, no wciąż żywa legenda środowiska, niegdyś wiódł prym latami na arenie międzynarodowej, jeśli chodzi o szachy. No, na koncie ma tytuł Mistrza Świata, moi drodzy. Pomimo swojego zaawansowanego wieku, tego, że jest szachowym emerytem, potrafi od czasu do czasu zagrać w jakimś tam turnieju. To był turniej Blitz, więc ta partia, moi drodzy, grana jest tempem Blitz. Miejcie to też na uwadze, przyglądając się przebiegowi tej właśnie rozgrywki z kawką czy też herbatką w dłoni. Przeciwnikiem Garriego jest Jan Niepomniaszczij, super arcymistrz, gwiazda gry królewskiej, moi drodzy, który na jesieni, bodajże w listopadzie, będzie toczył bój z Magnusem Carlsenem o tytuł Mistrza Świata. Więc no nie w kij dmuchał, ograł wszystkich praktycznie pretendentów w turnieju pretendentów, którzy chcieli dobrać się do Magnusa, że tak się wyraża, a to właśnie on będzie miał przyjemność toczyć ten mecz, więc będziemy na pewno na bieżąco. No i co? Tyle słowem wstępu. Garri Kasparow, oldtimer kontra no nieco młodszy, moi drodzy, super arcymistrz z Rosji, Jan Niepomniaszczij. Jedziemy. Czy Garri potrafi jeszcze grać z czołówką? Zobaczymy. D4 ze strony Garriego. Skoczek F6, C4, E6 z uwolnieniem potencjału czarnopolaka. Skoczek C3, nie trzeba wchodzić pod to związanie, które tak naprawdę no nie jest jakieś bombowe dla czarnych, ale są to grywalne, znane linie. Można tego uniknąć, grając skoczek F3 i po D5 mielibyśmy odrzucony, czy tam nieprzyjęty gambit hetmański. Tu jednak skoczek C3, goniec B4, obrona Nimcowicza, moi drodzy, uniemożliwiają tym ruchem właśnie czarne zagranie 4. Tak? No bo ten pionek po prostu spadnie, mamy tutaj związanie. Na tym to się wszystko opiera. Skoczek F3, żadne hetman C2, goniec D2 to były alternatywy i D5, transpozycja do nieprzyjętego gambitu hetmańskiego, a konkretnie jest to obrona Ragozina. Nazwy, nazwy. Teraz tak, nie trzeba się śpieszyć z biciem wcale tutaj CD, ED, chociaż to poszło w partii, tylko można rozwinąć gońca na przykład na G5 ze związaniem, albo zagrać spokojniejsze E3 i później próbować jakieś E4 uderzyć, albo ewentualnie tego gońca poprzez B2 do gry zatrudnić. Tutaj jednak CD, ED, co oczywiście błędem nie jest, goniec F4, zaraz E3. No Garri gra logiczne szachy, można powiedzieć, że solidne wydawałoby się. Tylko że to podchodzi pod skoczek E4, który jest najlepszym ruchem. Oczywiście to gra Jan Niepomniaszczij. Podwójny atak na jednokrotnie bronionego skoczka. Wieża na C, żeby kolejna figura broniła, kolejna bierka. Można to wybić. Bicie tu i zagrać G5, tu jednak w nieco innej kolejności, nieco mniej popularny ruch, skoczek na D7 jeszcze, który będzie przestawiony być może na B6, a także na F6 może być przestawiony. Zaraz zobaczymy, E3 ze strony Garriego, no uwalniamy zaraz potencjał Białopolaka, wiadomo jak jest.
Można wybić znowu, można zraszować, zagrać C6. G5! Dopiero teraz, moi drodzy, odpalają armatę G5. Agresywne podejście ze strony Niepomniaszczego. Jak Garri sobie z tym poradzi? Zobaczymy. Można było gońcem na E5 odejść z tempem na wieżę i zaproponować taką wymianę, albo zagrać F6. To pewnie było liczone przez panów po goniec G3 jakieś H5, H4 z ideami, więc H3, ale po H3 już tego pionka, gońca nie odbijemy pionem z H. Wieża do gry nie wejdzie, więc bicie, bęc, C6, hetman C7, napady. Ogólnie stałoby to nie najlepiej. Ten pion by osłabł, tutaj są słabe piony, troszeczkę przewiew tam u króla, jakieś tam korzonki mogłyby być chore. Oczywiście to żaden wielki problem, ale Garri, moi drodzy, nie chciał grać gońcem na E5, tylko, znaczy, no tak, dobrze mówię, na E5 gońcem nie zagrał, tylko zagrał gońcem na G3. Poszło H5 z ideą H4, rzecz jasna. Ale spokojnie, po tym zawsze wydawałoby się, że mamy to. No tak, tylko F6 i gdzie ten goniec się tutaj, moi drodzy, zatrzyma? Gdzie na dłużej zostanie? Gdzie będzie jego przystań? Dobre pytanie. Hetman B3, najlepszy ruch w pozycji ze strony Garriego. Dlaczego? Tempo, tempo, tak? Więc bicie z szachem, bo oczywiście wisiało, BC i w tym momencie mógłby tutaj czarny pójść H4 agresywnie, no ale znowu mamy tego gońca E5, nic się nie dzieje, F6. No i dochodzimy do tego momentu, o którym mówiłem. Goniec nie ma ruchów, moi drodzy. Jest po gońcu. No tak, ale często jest wyjście tam, gdzie go po prostu nie widać, trzeba poszukać, pokopać. Co byście zagrali tutaj? To jest oczywiście spekulacja, bo H4 od razu nie poszło. Hetman wybiłby na D5 z tempem na skoczkę, jeśli tu, to tu. Tak? Jeśli tutaj chciałby coś wtrącić czarne, no to wtrącenie mamy tutaj na hetmana. Po biciu, biciu myślę, że Garri ma się całkiem nieźle. Tu jednak nie H4 od razu, tylko na spokojnie C6. C6 i zaraz grozi H4. Zawsze po jakimś H3 wybijanie znowu jest ta sytuacja, o której mówiłem. No to co grać? Garri wymyślił, że skoczkiem tutaj zagra na D2 i w razie tego wtrąci tutaj. Oczywiście też zaatakuje tego dobrze usytuowanego skoczka na E4. Jak najbardziej słusznie. Skoczek wybił na, moi drodzy, D2 i król bije D2, a teraz H4. Tu nie. Tu można zagrać, wydawałoby się. Można też zagrać tu, ale F6 wchodzi. I później tu. Goniec, moi drodzy, w tym momencie na D6. I wierzcie lub nie, na tym poziomie 2700 i więcej, ta partia już jest przegrana. Tak. Tu jest po wszystkim. <laughs> Oczywiście ona jeszcze trwa, ale to jest po wszystkim. Dlaczego? Widełki, moi drodzy. Hetman F6. No i Garri ma kłopoty. Goniec A3, no trzeba tym gońcem odejść, zachować go aktywnie na przekątnej, ale tutaj Benz bije F2 hetman. Tak było zresztą w partii, goniec E2. Jak to przegrana? Przecież nic się nie dzieje, wszystko się trzyma, jeszcze dużo, dużo gry.
No, niekoniecznie. Skoczek F6 zmierza na E4 z szachem. Później, moi drodzy, goniec może się pojawić, który będzie naciskał na związaną figurę. Tu jeszcze Garri kombinuje hetman B4, mówi dam ci mata na E7. Niepomniaszczij mówi nic z tych rzeczy. Skoczek E4, szach ma tempo, jak wiadomo, król D1. No i jak się bronić przed matem? No bo już tempa nie ma, tak? Jedynym ruchem, który tutaj zapewnia wygraną dla czarnego jest... Niepomniaszczij znalazł to, moi drodzy, momentalnie. C5. Hetmanem bić nie można, z groźbą mata wciąż, bo skoczek bije, no trzeba to pobić pionkiem. Tu Garri mówi, mam dość. Mam dość. Widzi, że ta pozycja nie jest do gry. Oczywiście laik tego nie widzi, trzeba to postudiować i zobaczyć dlaczego. Przyjmijmy, że gramy kontynuację najlepszych ruchów, tak? DC. DC, żeby pchnąć C6 i grozić matem. To roszada, załatwia sprawę, moi drodzy. Goniec może za chwileczkę wejść do gry. Wisi G2, nie ma komunikacji, wiesz, ajajaj, jest ciężko, naprawdę. Załóżmy, że w tym momencie C6 mogłoby pójść, co jest jak najbardziej dobrym ruchem. Oczywiście zamiast C6 można by było zagrać też, nie wiem, wieżą tutaj na E1. Dużo jest możliwości tak naprawdę, tak? Czy tam wieżą na C2. No, dużo jest opcji. Gramy C6, niech będzie najlepsza linia stockfishowa, proszę bardzo. Wieża, moi drodzy, 8, no bo to był strzał, tak? Więc tutaj gramy najlepsze ruchy. No i niestety problematyka trwa. Wieża C2, żeby tutaj nic, no trzymać po prostu rząd drugi. Hetman bije G2 bez kompleksów, tak? Bez kompleksów gramy. No i są problemy. Jedziemy dalej, no wieża F1, tak? Aktywnie wchodzimy figurami do gry. No Garri mógłby wpaść na ten pomysł. No to goniec G4, proszę Państwa. Goniec G4. Po biciu tutaj, no niestety, kończy się to matem, więc tu tak nie można. No to co po goniec G4? Ta pozycja króla jest compromise. To wszystko się trzyma na włosku tak naprawdę. Król C1, <laughs> moi drodzy, mógłby pójść w partii. To bijemy na E2. Po biciu wieżą Benz F1. Co tu grać? Tu nie można. Tu masakra jest po prostu. Goniec G4 w ogóle wyjaśnia. Wyjaśnia Garriego na momencie, nie? Goniec G4. Masakra po prostu. No, dlatego widzicie, że goniec G4 jest miażdżący. To wszystko się trzyma, tak jak mówiłem, na włosku. Skoczek jest nieprawdopodobnie silny, a tutaj, no co to za kontra? Gdzie ona tutaj? Co to? What the hey? No nic, tu minus 5 rzekomo dla czarnych po goniec G4. Oczywiście to były jedne tam z linii, tych najlepszych proponowanych przez Stokrybę. No, Garri Kasparow, moi drodzy, nie udźwignął tej partii z Niepomniaszczim. No wiadomo, swoje lata już ma, głowa nie ta być może. A młode wilki gryzą, zupełnie jak nasz na przykład młody reprezentant Jan Krzysztof Duda. Dobra, moi drodzy, dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia.